Polecam fotele sobie przymierzyć, usiąść na nim, to jest rzecz, na której e, tak naprawdę będziesz spędzał kilkanaście godzin dziennie, więc e,
Dwóch dziabniętych.
polecam
No to trzech.
przetestować pierw, usiąść sobie, nie każdy ma, wiesz, inny rozmiar, nie wiem, miednicy i tam
Dupy.
Dobra, jestem.
dupy.
E, ej, ty Izak, y,
Dokładnie, Jarek.
O.
y, Piotrek, jesteś u mnie tam na kanale, czy nie? Jesteś, dobra.
Jestem, no.
Myślałem, że...
Kilkanaście godzin dziennie, Jarosław? Przecież to już jest przesada.
Tak. To już jest skandal.
Dobra, daję na przybo smoka Saju i Pago, lecicie,
Co by tata powiedział na plecy?
O, Niuczek!
lecicie przybo, dobra, lecicie na przybo, zostaw bombę Paszy i Peworowi. Pasza, Pewor idziecie Feniksem, dobra?
Mhm.
Aha.
Z...
No to...
Garażu nie widzę.
Rzucam, rzucam, Jarek, łapiesz?
Dawaj, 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 dawaj.
Gniazdo jest, gniazdo jest. Musicie skakać.
Chyba dopiero dobiegam, wiesz?
Tak, czekam na ciebie.
Jestem.
Jest w smoku, przebo.
Możemy grać tutaj walk.
Tak, poczekaj, bliżej daj podejść. Co dalej robimy? Halo?
Na dole chyba jest. Nie, nie wiem, czy nie podchodzi tutaj, wiesz?
Bo nie mamy... Co robimy dalej?
Podchodzi. Leży.
Izak?
Jest na gnieździe jeden.
Jestem na rampie, nie widzę nikogo.
Kurde.
Ja trzymam zejście z kraty.
On ma rotację, schodzicie na dół, czy nie?
Leży gniazdo.
Ej, ja idę rampą na dół już.
To na dół idziemy?
Nie sprawdziłem, nie sprawdziłem skrzyni.
Wariactwo jest, powiem wam.
Trochę jest.
Węd C T, węd C T.
Gdzie jest?
Ja nie widzę nikogo tutaj.
Dlaczego?
Jak rotację trzymam, możecie zejść w
Dobra.
Ty masz rampę.
dół.
Co ja mam zrobić, żeby zabić?
No jesteśmy. Jesteśmy.
Ciemnia.
Ciemia.
No ciemnia.
Leży ciemnia. Miał defa.
Def jest.
Plantuję na krótkie.
Jeszcze jeden u mnie.
Na krótkie plantuję.
Leć, dobrze.
Nice.
Na C S G O Skins możesz otwierać różnorodne skrzynie, toczyć bitwy z innymi graczami, a dzięki funkcji Exchanger wymieniać przedmioty na ładniejsze. Na stronie znajdziesz codzienną darmową skrzynię oraz częste eventy, dzięki którym masz szansę zyskać epickie skiny. Kodem ceesik darmowe dwadzieścia złotych oraz plus dziesięć procent do depozytu. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Garażu nie widzę. Ja pikuję.
Jeden went już zszedł.
Kratę już. Ta. Idę pod heaven. Może być smoku.
A ja se zbijam to, zbijam to, wiesz?
Prawo garaż.
A jest, garaż, prawo.
Skrócił kurnik, zero ma.
On był na wejściu.
Ja pierdolę, no.
Kurwa!
Spokojnie, Jarek. dwa na cztery, robimy to.
Proszę wejście sobie.
No. Dobra.
Hangar.
Ja pierdolę. Jeszcze jeden. Jak ja go nie zabiłem.
pięćdziesiąt dwa w czterech dostał, no.
Ej, Mati, ty jesteś?
Jeden na B S jest na, na dole.
Dwóch jest pod gniazdem. Na gnieździe i pod gniazdem. Trzymają dwór z daleka.
Nie wiem, gramy Forza i chuj, nie?
Ja miałem jeden cztery.
A są wszyscy? <laughs>
Nie wiem, Pago, nie wiem, jest sobie gdzieś daleko.
Nie, gramy Forza i chuj.
Jest y, u siebie na
Nie,
Pago jest tam.
respie.
za, znaczy niebieską. Ja, to niebieską jest.
Mhm.
A on coś mówił, że idzie?
Nie.
Mm-mm.
A ja chciałem, żebyście do kraty zeszli najlepiej. Dobra, mam smoka i palaka na kurnik.
No dobra.
Daj smoka na się do kraty.
Dobra, ja mam jeszcze smoka na bombę jak coś.
I dopalę wam na kurnik.
Dawaj.
Palę teraz.
Wyszedł z kraty do góry, ty.
Pierdolniecie mu.
Syn. Pod, pod tobą.
No kurwa mać, no.
Matej, co
No?
Ogólnie z, ogólnie z linią by fajnie było później zacząć grać.
się z tobą dzieje?
Teraz nie kupujcie
Mhm.
Co się dzieje?
nic, po prostu kurwa zraszujcie, nie wiem, podejdźcie rampę, się wpierdolcie po palaku i tyle.
Było, że w tej rundzie, <clears throat> co przegraliśmy drugą, mieliśmy z Jarkiem gościa po prawej w hangarze, on tam zrobił jednego fraga i ja patrzę, a z prawej strony, zza czerwonej, nadciąga kurwa karabin pongowski na niego na pełnej piździe.
<laughs>
Wyskoczył i dostał taką bombę.
Chodźcie teraz.
Ja myślę, że on jest głęboko, no. No, kurwa,
No.
No kurwa, dobra.
no. Przecież schodzi...
Mateusz mnie zepchnął.
Jakie... To był za tobą Pewor, nie ja.
Może drzwiami i do kraty spróbujemy.
Dobra, no.
No to idźcie.
Chodźcie, drzwiami do kraty
No
Dobra.
próbujemy.
spróbujcie, no ale raczej to jest
Ale
A powinniśmy na
nie...
razem, czekaj, razem, pasza chociaż
suwak schodzić, na
Trzy,
jeszcze.
zamek.
cztery. Krata C T.
No ma zero.
I na kurniku drugi.
Drogi kurnik. Za, kurnik.
Puść mnie, kurwa,
Za wentami,
Zjeżdżajcie od rampę
no!
za wentami.
kratę.
Ale kurwa młyn, ale tak dwie straty to dużo.
Ale tam był moment, żeby wyjechać, ty.
Ale zatańczył.
Za... Ogólnie zabiliśmy tego typa z kurnika i był tylko ten z wentem, nie?
Kurnika?
No na kurniku typ zeskoczył nam przez maskę, zajebaliśmy go.
No tak, tak, no ale no i gość za wentami był po głowie, nie?
To ile ty tych smoków chcesz?
Trzy.
Leży pod heavenem.
Jest za czerwo, A W P.
Idę na silos za Pawła.
On pikuje lewo. Nie!
Nie, nie za Pawła idź na silos. Po chuj idziesz na silos bombą, no.
No zabić A W P.
Ale ty kurwa miałeś iść na rampę, no.
No ale zginął Saju i zginął Pewor.
Ja rampę zająłem. Ja zająłem rampę.
I chuj mnie to obchodzi, że zginął Saju, no.
Szedłem na refrak.
Rampa zajęta.
A chuj mnie obchodzi, co ciebie obchodzi.
Panowie, spokojnie, później pogadajmy sobie.
Super. No Jaro ma rampę przejętą, nie?
Czy...
Tak, idziemy do Jarka, tylko że czekam na Pago.
Została A W P z dworu, gość na górze.
Chodźmy kontakt, przejdźmy sobie po prostu katu... Kurwa!
To jajca ty. Prawą chcesz podchodzić?
Tak, ja bym podchodził prawą stroną po prostu.
Tak.
Pago ma smoka jeszcze.
I przechodźmy sobie kontaktowo tutaj. Pago ma smoka, to możemy krótkie odciąć.
Ja, ja złapię krótkie. Ja złapię może krótkie.
Mhm.
Po prostu. Mimo długie Pago powinien odciąć.
Ciemnie nie sprawdziliście też może być.
Dobra.
Ta.
No wiem, wiem, sprawdzę.
Palisz to Izak, czy nie? Czy, czy po prostu podejdziesz?
Ciemnie?
Dobra.
Nie, ciemnie, podejdę sobie.
O, sprawdźcie mnie, ja patrzę krótkie.
I spalę wam, spalę wam office.
Mati, dasz długie, dobra? Smoka, Mati może.
No.
Nie ma ciemnie.
Spróbuj, Mati.
Ja palę wam długie. Palił się. Podpalony jest w szybach, w szybach obity.
Ja idę za Silo, Mati.
Do lewej już, do szyby, do lewej szyby już.
Szyby do lewej, no.
Patrzę ci lewo, Mati.
Ale jaja. Aj.
Kurwa, szkoda. Ja powinienem zabić tego typa, on we mnie wjeżdżał we mnie przez palaka, no i nie trafiłem go. Sorry. Ale dobry był pomysł z tym, no.
Mateusz, słuchaj się Izaka, ty. Bo widzisz, co się dzieje. Potem awantura jest. No musisz się słuchać. No jak Igl ma kola jakiegoś, no to kurwa, no to... Nawet jak jest najgorszy kol, to i tak trzeba się go posłuchać, no.
Dajcie mi bombę, albo w sumie, albo nawet nie bombę. E, spalisz mi na pewor na ten, na górę? Ja już nie zdążę.
Masz?
Pago, flashniesz mi przybo, tak? Słyszałeś?
Nie ma.
Mm, nie, zrzuciłem tego flasha.
Ja ci flesznę, ja ci flesznę.
Mm, zajebał mnie wuper.
O nie, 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 wychylajcie sobie.
Idźcie na rampę w takim razie teraz, na, na boksie.
Ale bombę czemu zostawiamy?
Chodźcie.
Ja jestem na mainie. Trzymam go na razie.
Jeszcze jeden jest rampa.
Brawo.
Gdzie drugi?
Macie A W P, nie, nie puszujcie teraz,
Dałem smoka do maina.
On gdzie ta M K?
tylko zatrzymajcie, zatrzymajcie gierkę.
On kurnik skrócił.
Pevor jest na przybo.
Puszuję was.
A mi go piku, piknę go.
O mnie wiedzą, ja idę pod heaven, o mnie wiedzą już.
Pasza powinien go piknąć. On jest pod gniazdem gdzieś na pewno.
Dostał za łupy, ty zobacz. I nie zginął.
No ty. No, blisko było.
A gdzie był ten, co skanował tego smoka, Jarek?
Nie.
Co się z nim stało?
Słucham?
Ten z rampy, co skanował smoka.
Na dół, na dół uciekł.
A, na dół spierdolił i nie pomógł tej A W P?
No bo ta, on reload miał akurat, wiesz?
Rozbijam drzwi, Jarek.
Kurwa, to flash, przepraszam.
Ja patrzę, cały rampa była.
Teraz dopiero leci Pevor jak coś.
Feniks leży.
Nice.
Ja mam zero.
Rampa był. On, on ma obsrany na tej rampie, powiem wam.
Ta, ta, ta.
Strasznie jest.
Na boksie był na rampie.
Ja dorzucę palaka na, za ta, na Elkę, albo palę Feniks na razie.
Gdzie?
Przebo i ściana.
I pójdziemy na rampę, co? Dużo się działo na outside.
No, no, no.
Ty, on tam był czy nie na górze?
Jeden gość.
Idę po bombę, razem we trzech pójdziemy ja, Saju i Pasza.
Gdzie?
Dobra, na rampę pójdziemy we trzech.
Ja robię tutaj presję na dworze.
Plecy! Zaszedł.
Tam z, z drzwi. Widział bombę.
Próbuję tą rampę zabić.
Lipa jest.
Wiesz co? Saju, jesteś sam tam, nie? Ja trzymam przybus na razie.
Microphone muted.
Jeden kurnik.
A W P jest na... Dwóch jest rampa.
Microphone activated.
Dwóch rampa.
Ja wycofuję z dworu do siebie.
Ja idę... Kurwa! Kurnik jest. osiemdziesiąt pięć w trzech dostał. Kurwa mać.
Wejdziecie?
Ja w klasie.
Ja w Feniksie.
Na kurniku jeden.
Ta, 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 ta. Ja idę.
Ja daję to smoka na wyjście.
Ja wbiegłem.
Flashuję raz jeszcze.
Podchodzę rampę.
No jak się wystraszyłem, kurwa. Jeden kurnik.
Jeszcze?
Nie widzę więcej, jak kładę. Ale na krótkie położyłem sobie.
Feniks leży.
Nice.
Krata jeszcze.
Chodzę w krótkie.
Do ciebie pobiegł za tobą.
Do ciebie, do siebie, ta, ta, ta.
Jest w kracie. Mhm.
Ja za nim.
Tego zabiję. Brawo. Dwa na jeden.
Plat jest na krótkie.
Dobra, ja mam flesza jeszcze. Ja mogę pierwszy grać agresję jakoś.
Ja mam low.
Ale będziesz widział i tak, Pevor, wiesz, bombę, jeśli pikniesz z, z tym.
Mhm.
Nie, nie z szyb, tylko z tego, z drzwi.
A co ja robię? Pi pikuję, pikuję!
Dobra runda w ogóle, z dupy, ale
Nice.
Nice, nice.
Wytargana z dupy.
No nie wiem, jak my to wygraliśmy.
strasznie ty. Ja nie wiem, czy agresja nie jest za nas czerwoną naszą, wiecie?
Jest, jest, jest. Leży.
Super.
To jeszcze, jeszcze pod silosem może być, nie?
Ja bym poczekał, niech się wyrzucą.
Mhm. Dałem smoki, więc teraz mogę dać flasha za to. Chcesz, yy, Pago?
Za co?
Flashuj czy...
Znaczy wydaje mi się, że do Feniksa możecie zejść, jeśli daje
No tak,
Nie ma pod silo.
smoki.
no tak chciałem właśnie, no. Jest ściana smoków.
Ja flashuję dwór raz.
Palę Elkę.
Chodzisz Feniora, Pago?
No,
Masz granaty jakieś?
Nie, wyrzuciłem się już.
Za niebieską, za niebieską.
A W P w hangarze jest.
Małą, mała niebieska.
A wupa w hangarze?
Tak.
Widziałeś go, Mati?
I przebo
Gdzie?
I pod tobą.
jest.
Ja nic nie zlurkuję stąd, idę do was.
Garaż i przebo. Nie, nie, nie wiem, gdzie ta
Gdzie, Mati?
Trzeba.
wupa jest.
Yy, hangar. Hangarowik.
A cuspa mi tak daje.
Kurde, jeszcze z uspa.
Co jest grane?
Po takim przeskoku w ogóle, gdzie odbił od sufitu te.
Nie mamy gaszeki.
No, bez gaszaka ciężko.
B, tron i gniazdo.
Trzech, trzech.
Ja nawet nie wiem, czy te flesze kurwa wpadają, sorry, nie, nie wiem, bo, bo te flesze po zmianach są spierdolone, bo zjebali całą grę, no.
No, nie wpadają raczej, no. No. Nie miał biało.
Sorry.
Coś później leży.
Ale nie wiem, gdzie on jest.
Wziąłem, wziąłem.
No, to dasz mi Pago smoła?
A siaro. Kurnik wjazd, kurnik wjazd, kurnik wjazd dwóch.
Weź.
I rampa daleko.
A, dobra.
Chyba agresję zagrali.
Rampę podbiegł ci, diabeł.
Kurnik i rampa.
Ale to też kurwa dlatego, że no mi, milion sekund trwa wyrzucenie smoka kurwa Izakowi.
O kurwa mać.
No, no.
Zabrakło.
No zabrakło, no bo kurwa trzy lata smoki się wyrzuca Izakowi,
No nie, no, no to prawda.
No bo...
no.
Razem chodźcie dwór, bo oni ten kwadrat będą dojeżdżać i pod heaven idźmy.
No idę z silo.
Boimy snajpera rozpierdolić. Dwa flesze poszły outside. Mogą grać na blisko.
Bombę mam, rzucamy tak kwadrat sobie.
Ja wjeżdżam sobie.
Pod heavenem. Pod silosem zaraz leży. Ja pcham dalej.
Paka jeszcze w tym.
Nie, e, garaż leży.
Nice.
Ja wjeżdżam w wejście, powiem wam.
Ja pod heaven jest.
Michu może być gdzieś.
Nie ma.
Wejście jeszcze jeden. Wejście.
Ja na heaven wchodzę już.
Wchodź, wchodź, wchodź.
Bombę, nie weźmie nikt bomby, no.
On w tych dwóch smoków mógł wyjść, powiem wam gdzieś.
Sajów zaraz clearuje, a ja pod gniazdem. Uważaj
Może być w kurniku, no
Nie
Feniks, Matej.
nie wiem, ja muszę iść po bombę, no.
widzę go.
Ważny.
Nie widzę go nigdzie na nas, słuchajcie. Może być przy drzwiach jedynie.
Może być w kurniku.
Pod bram.
Jest przy drzwiach, jest przy drzwiach.
Słyszycie ich.
Leży.
Nie, czemu Daniek mam się uśmiechnąć?
Wchodzę sobie przebo.
Smokuję drzwi jakoś.
Jestem skupiony na meczu.
Nie ma, drzwi są zamknięte w
Próbuję
Do kraty dam.
ogóle. Idę na gniazdo podłożyć bombę.
być najlepszą wersją siebie.
Możesz.
Dziękuję Szyku za różyczkę.
Zerknij sobie przebo. Nice.
No prosty call i wyszło.
Ty, ale ogólnie my sami z sobą przegrywamy, powiem wam. No.
Ale Pevor, nie, nie zawsze taki prosty call. Na S H, e, na S H nie wyjdzie taki prosty call, kurwa.
No ja wiem, no ja wiem, no ja wiem. No ja wiem, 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 no.
Kampa gramy czy dwóch?
Dwóch zagrajcie.
No, zostaje podchylony.
Drzwi wysadzał.
Tak.
Flash.
Ja zachodzę.
Trzego za kurnikiem weszło dwóch.
Nice, też.
Dwóch leży.
Jeszcze jeden.
Drzwi jeszcze wybieg i bez.
I ja zachodzę.
Zatrzymali się, mogą kwadrat trzymać.
Tata, nie widzę ich. Uważaj, Jarek.
No, no.
W kurniku raczej jest.
Ja zostaję sobie radio.
Ja mam smoka w mainie jeszcze.
On kratę rozwalił, czy nie typ?
Mógł rozwalić. No czekają na nasz ruch.
Mok, mok. Czekają teraz na skrót, no.
Zostaję sobie radio.
Ja mam smoka w mainie jeszcze.
On kratę rozwalił, czy nie typ?
Mógł rozwalić. No czekają na nasz ruch.
Mok, mok. Czekają teraz na skrót, no.
Nie widzę przy drzwiach gościa.
Ale ja, ja ten dwóch, ra... kurwa, cień tam.
Zejdziesz na dół?
Nie wiem, co robią, nie wiem.
Main. Jeden main. Jeden tylko.
Nie, wszedł mi heaven.
Heaven.
Ech, moja runda, moja runda, moja runda, moja runda.
Taka runda.
No, powinienem go zabić.
Ja w cień napierdalałem.
<laughs>
Mm. Grajmy w Forza sobie i tak, co?
No.
Kurwa, nawet nie wiedziałem, że tam cień jest, powiem wam.
Nie trafił smoka na przebo.
To idę patrzeć sobie.
No, spalili wenty.
Ja patrzę plac cały Pevor.
Mleko.
Wchodzą.
Góra, góra!
Pomagam wam.
Jeszcze dwóch.
Drzwi wyszedł.
O kurwa.
Krata, krata, krata idzie się, terro?
Ta.
Nie krata.
Ja pierdolę!
Nice.
Brawo. No i co,
Co tu się
Super,
teraz comeback
wydarzyło?
super, panowie.
raczej, nie?
Zajebiście.
Zwykły, teraz normalny comeback robimy. Uważaj górę.
Nic nie widzę. Ej, wyszedł mi górę kurnik.
Wyszli.
Walczysz czy nie? Ja walczę też. Jeszcze dwóch B.
Dwóch góra.
Wybiegam. Ja pierdolę, tak wyjście góra zawsze.
Straszne.
No ja spaliłem drzwi i skupiłem się na drzwiach, goście mnie z kurnika zabijają, no. Rzuciłeś coś, Mati, do kurnika, czy nie?
On dali flesze do mnie. Nie, nie miałem smoka, tylko mówiłem.
Nie miałeś smoka, ale a palaka nie miałeś?
No M K grał z, z, ze smokiem.
Nie no, mnie nie... Z... Mówiłem ci, nie mam palaka.
Więc na niuku
Ty Mateusz, ty jakiś jesteś kurwa smutny, co się stało?
Ryba dam. Drzwi otworzył, tak, palił się.
drzwi otworzył. Leży.
Scream jeszcze jest gościu. Z paką.
Ej, dwór, gdzie to ty?
To ja może nie.
Oho.
Może być dwór teraz. Wariaci.
Nie, na razie dworu nie ma chyba, nie? Nigdzie.
Tyle na, na, na screama sobie.
Dawaj, dawaj.
No drzwi są, nie wiem, drzwi może zamknę po prostu, co?
W sumie zamknij drzwi i może iść do Saja?
O Boże.
Nie, już teraz to nie.
Scream jest.
Jeszcze jedna rampa. Dwóch.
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 Ładnie.
Są krótkie.
Kładzie bombę.
Typ na krótkie położył bombę.
Wracam do ciebie, wiesz? Czekaj. Mam, nie mamy defa.
Pali się
Palił się.
Palił się, ciemnie.
ciemniej. Bez ciemnia wyszedł.
Ciemniej B S.
B S i ciemnia wyskoczył już.
Biegnie krótkie długie.
Kurwa, on ci wjechał tam.
Aj.
Nie, no ja, ja pierdolę, no.
Traj. O.
Ty, ale ładnie, myślałem, że Izak ugrasz, powiem ci.
No też już, no.
dwadzieścia H P miał.
Czekam na Matiego, kurwa. On ci wjechał w office i ci zajebał?
Ta,
Wjechał, no
Ja
ta.
wyjebał mi drzwiami w łeb.
pierdolę, nie wierzę.
<laughs> Zajebał mu drzwiami.
Kurwa mać.
Zajebał mu drzwiami, kurwa, w czoło i...
No tak, Mati chciał wybiegać i otworzył, <laughs> ogłuszył.
Ogłu ogłuszył, Mate ogłuszył Matiego, no.
Kurwa, karpia.
dwadzieścia pięć, kurde, i czterdzieści H P. Ja w ogóle byłem pewien, że to Mati zabił, nie? Tego gościa.
Nie mogę.
Ja myślałem, że jesteśmy dwa na jeden.
Smokuję, Saju.
Smokuj, smokuj, smokuj.
Kurnik.
Daj.
Dwór smoke poszedł, flash.
Drzwi napierdala.
Dwóch dwór, za- plus dwóch walą, trzech dwór. Z paką, więcej mogą schodzić w dół.
Bekon.
Dwóch, dwór, ja jadą, jadą.
O, przebo wbiegł. Dwóch.
Nice, Jarek, jeszcze.
Wejście, wejście, wejście macie.
Nie no, przebo jest. Obity mocno.
No. Ja mam, powiem ci, dziewięć.
Małka przed przybodą jakiegoś?
Ja na górę.
Tak.
Eee, nie karm trolla, no ale stary, kurwa, to odpowiedziałem i wiesz, typ nawet sam nie wie, co napisać już później.
Aj.
Dobra.
Nie wiem.
No niestety. Jarek, podpisz Oblasowi podpis, ten profil.
Oblastowi?
Ja chcę, żebyś mu podpisał.